Zbliża się spooky season i postanowiłem wejść w świat horrorów, w których jestem absolutnie zielony, ale na moim T B R-ze jest dziewięć pozycji, zaraz Wam je pokażę. Pomóżcie mi wybrać, od których zacząć. Na start dwie cegły od Dana Simmonsa. Mroźny horror Terror oraz duszne opowiadania Trupia otucha. Klasyka gatunku, opowieści Lovecrafta i Księgi krwi Barkera. Ta, od której wszystko się zaczęło. Ta, która zapoczątkowała science fiction i jednocześnie napisała klasykę horroru. Frankenstein Mary Shelley. Dwa horrory oparte na wierzeniach rdzennych Amerykanów. Piąty kier oraz Jedyni dobrzy Indianie. I polski akcent, mistrz grozy Stefan Grabiński z Szaloną Zagrodą sprzed ponad stu lat oraz współczesny polski autor horrorów Tomasz Kozioł z Martwym Ciągiem. Nie wiem, od czego mam zacząć i trochę się boję perspektywy wyboru, jak i tego, co będzie w środku. Proszę, dajcie znać, od czego mam zacząć, a jeśli brakuje mi tutaj czegoś, co uważacie, że to byłoby świetnym na start, dajcie znać w komentarzu.